Alleluja. I czytamy fragment z czternastego rozdziału Księgi Dziejów Apostolskich, wersety dziewiętnaście dwadzieścia osiem. Dopiero co Paweł i Barnaba powstrzymali pogan, by nie składano im ofiar, bo uznano ich, że są bogami, którzy zstąpili z nieba. I gdy przemawia do nich i mówi im o Bogu Stwórcy i Dawcy życia, przychodzą Żydzi, ci z Antiochii, gdzie Paweł strząsał proch sandałów ze stóp na świadectwo dla nich. Przychodzą z Ikonium, tam gdzie uciekli przed ukamienowaniem. Żydzi nadchodzą, by zabić Pawła. Popatrzmy, że w tej misyjnej działalności Paweł staje się ikoną, obrazem Jezusa, dzieli jego los. I Paweł zostaje ukamienowany. Wyrzucili jego ciało poza miasto i myśleli, że jest martwy. A Paweł zmartwychwstaje. Otoczony uczniami zmartwychwstaje. I co więcej, wchodzi do miasta, do tego miasta, w którym dopiero co go ukamienowali. Dzisiejszy fragment już kończy tą pierwszą wyprawę misyjną. Widzieliśmy wiele wydarzeń przepięknych, rodzących nadzieję, ale widzieliśmy też sytuacje pełnych zagrożenia, jakichś nerwów, przepychanek, przemocy, czy wręcz zagrożenia życia, jak ukamienowanie Pawła. Taka jest dramaturgia tego tekstu, taka jest też dramaturgia naszej duchowej walki, bo także w tej perspektywie warto te teksty z Księgi Dziejów Apostolskich czytać. Dalej widzimy historię, że przechodzą przez Listrę, Derbę, to miasto, gdzie ewangelizacja dokonuje się już bezpośrednio skierowanych do pogan. Listra, Ikonium, Antiochia. Umacniają duszę uczniów, zachęcają. Przez wiele utrapień trzeba nam wejść do Królestwa Niebieskiego. Jakaś konieczność, że te przeciwności życia są jakoś wpisane na drodze naszej wiary. I widzimy, że także Paweł ustanawia odpowiedzialnych za poszczególne wspólnoty. Buduje pewne struktury pierwszych wspólnot chrześcijańskich. I potem mamy wymienianą krainę Pizydia, Panfilia, Pergę, Atalia i dochodzą, wracają do swojej Antiochii. Kończy się ta wyprawa, która zaczęła się z początkiem trzynastego rozdziału Księgi Dziejów Apostolskich. Wracają do macierzystej wspólnoty.
Wykonali dzieło, które zlecił im Duch Święty i opowiadają Kościołowi wszystko to, co się dokonało przez ich ręce. Bóg otworzył narodom drzwi wiary. To jest wielka radość, wielkie doświadczenie mocy Kościoła, ale widzimy, jak wiele trzeba było i trudu, determinacji i rzeczywiście odwagi apostołów. Odwagi w niesieniu wiary, dawania świadectwo wiary innym ludziom. Amen. A już powiedziałem amen, ale jeszcze pozwolę sobie tutaj wrzucić mapkę na koniec, byśmy zobaczyli, jak ta pierwsza wyprawa misyjna wygląda w geografii, a więc mapka jest zapożyczona z internetu. Mam nadzieję, że będzie widać odnośnik, skąd ją wziąłem. Amen.